Mamy szesnastą niedzielę zwykłą. Wsłuchajmy się w treść Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Zawsze tak mam, że ilekroć czytam tę Ewangelię o Marii i Marcie, słowa Pana Jezusa jakoś szczególnie mnie dotykają. Pewnie dlatego, że ten tekst jest właśnie o mnie. Marta przecież niczym nie zawiniła. Ta cała jej posługa była ukierunkowana na Pana Jezusa. Ona chciała po prostu jak najlepiej Go przyjąć pod swój dach. Jednak słowa delikatnego upomnienia nie padły z ust Pana Jezusa pod adresem tej bezczynnej Marii, ale właśnie pod adresem krzątającej się Marty. Dlaczego? Ważne jest to zdanie Pana Jezusa. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Tam dosłownie w języku greckim jest napisane agaten merida, to znaczy dobra, szlachetna cząstka. W ten sposób na przykład Żydzi mówili o ziemi obiecanej. Więc Jezus mówi, że Maria obrała jakieś takie najlepsze dziedzictwo i tego dziedzictwa nie będzie pozbawiona. Co jest tą cząstką, co jest tym dziedzictwem? Wydaje się, że sam Pan Jezus. I myślę, że te słowa Pana Jezusa mogą być lepiej zrozumiane, jeśli przełożymy to sobie na takie nasze współczesne realia, na jakąś sytuację analogiczną. Wyobraźcie sobie na przykład mamę albo tatę, którzy tak bardzo się troszczą o swoje dziecko, tak bardzo zabiegają o jego dobro, że wręcz po prostu nie mają dla niego czasu, bo ciągle pracują, ciągle się zajmują różnymi rzeczami, żeby temu dziecku niczego nie brakowało, ale właśnie brakuje mu czegoś najistotniejszego – mamy i taty. Albo wyobraźcie sobie księdza proboszcza, który tak bardzo troszczy się o swoją parafię, że dba o wszelkie inwestycje, o remonty kościoła, kupno nowych organów i tak dalej, że jego parafianie pozostają bez duszpasterza, bo po prostu nie ma czasu dla nich, a więc nie robi tego, co najważniejsze. I być może właśnie to miał na myśli Pan Jezus, że Marta tak bardzo troszczy się i niepokoi o te wszelkie różne dodatkowe sprawy, że nie ma czasu dla samego Pana Jezusa. Czy czasem nie jest i w Twoim przypadku tak, że troszcząc się o wszelkie sprawy związane przecież z Jezusem, związane z Ewangelią, nie zapominasz o samym Jezusie? Czy w tym, w tym całym zabieganiu, w tym dążeniu do tego, żeby wszyscy mieli wszystkiego pod dostatkiem, żeby było jak najlepiej, nie zapominasz o tym, co najważniejsze, o tej najistotniejszej cząstce? Bo jeśli tak by było, to może się okazać, że całe Twoje życie jest jak co prawda piękna i złożona układanka, puzzle, w których brakuje najważniejszego, centralnego elementu, bez którego ta całość traci sens. W minionym tygodniu wybrałem się do Kalwarii Zebrzydowskiej. Pospacerowałem sobie dróżkami, pomodliłem się w kościele, w ciszy i wtedy dopiero uświadomiłem sobie, że to był ten brakujący element całej układanki, że miałem czas dla wszystkich i dla każdego, że robiłem bardzo wiele różnych spraw, wydawało się dla mnie bardzo ważnych, ale jednak brakowało mi tego osobistego spotkania z Panem Jezusem, tej ciszy, tego przynajmniej na chwilę oderwania się od tej całej rzeczywistości, od zgiełku, od różnych wrażeń i spraw czekających na załatwienie. Jednak proszę zauważ, że Jezus mówi o cząstce, to znaczy modlitwa. Spotkanie osobiste Twoje z Jezusem ma być tą istotną cząstką, której masz się sam czy sama nie pozbawić, o którą musisz zawalczyć, ale jednocześnie to spotkanie z Panem Jezusem nie może usunąć Ci sprzed oczu całej rzeczywistości, tych wszystkich spraw, które trzeba załatwiać, tych ludzi, których kochasz, którym służysz. Nie, to wszystko trzeba zachować. Trzeba zachować właściwe proporcje, jednak nie może zabraknąć tej istotnej cząstki, bez której wszystko traci sens. Jeżeli płetwonurek chce zanurkować i penetrować dno oceanu, to musi od czasu do czasu się wynurzać i złapać oddech. Jeśli wędrowiec chce przemierzać kolejne długie kilometry przez pustynię, no to musi od czasu do czasu wziąć butelkę z wodą i, i, i nabrać kilka łyków. Jeśli malarz chce namalować piękne arcydzieło, to musi sięgać pędzlem po farbę, bo, bo suchym pędzlem nawet najzdolniejszy, najwybitniejszy malarz niczego nie namaluje. Tym oddechem, łykiem wody i farbą jest właśnie modlitwa. Jest ona jakby cząstką tego wszystkiego, nie jest całością, ale jest cząstką, która nadaje smak, która nadaje sens, która daje ci siłę. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, mówi Pan Jezus. Bez Niego, bez Jezusa każdy pejzaż traci kolory, każda wędrówka jest bezsensowną tułaczką, każde wypłynięcie na głębie pozbawioną celu walką z żywiołem.
Może wezwanie Pana Jezusa skierowane do Marty: troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Może to wezwanie i te słowa są także skierowane do Ciebie i są pewnym kierunkiem, w jakim warto zaplanować rozpoczynający się tydzień. I na dobre przeżycie tego tygodnia niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w Jezusie.